B greetings, what the heck is this?
O! O! Very wet! Co ty tutaj robisz?
Tasting juice.
Toż to woda cepie, a nie jakiś juice. Co ty masz na głowie w ogóle? Ty! Przecież to czapki mojego syna. Na Instagrama dzisiaj wrzucił.
Ukradłem mu.
Czekaj chwilę. To ty mówisz po polsku?
Sometimes yes.
Ty naprawdę jesteś pełen zagadek.
Eh, wiadomo. Look, I have flower. Flower in the water.
Czekaj jedno chwilę. Toż to mój długopis! Jeśli go szukała, w łeb dara dostaniesz.
I'm sorry, długopis?
Tak, długopis, pa!
A, zepsuła.
Zamknij się już lepiej, co?
I have idea. Melamy mu do wody?
Ty, w sumie to nie takie głupie. Mówiłam gówniarzowi, żeby posprzątał, syf nadal jest. Mele mogę zapodać.
O, I'm sick.
Naprawdę.
B
Co za menda, zostawię mnie z tym sam. Wszystko dobrze, synku, ja teraz idę pracować dalej, dobra? Nie przeszkadzaj mi. Mm, no okej.
Się zdziwi gówniarz, ha! Gdzie jest moja rura?
I can obroting too, kur... Give me money, give me money. Albo o, jeszcze tak umiem, bądź sexy. O Jezu. Dobra, może to jednak nie jest dla mnie, ała. No hit.
B Greetings.
Możesz oddać mi mojego psa?
Ah, never. I love her. B You can only love me. Never forget that, stupid. Oh, you're very strong. Of course I'm strong. Look at this. This is Tajik and this is Zenek.
Yy, przepraszam.
Huh, it's all right, honey. But
Dobra, to teraz możesz mi go oddać, czy nie?
two more days, please.
Tylko pamiętaj, ani minuty dłużej.
Thank you. But
Co ja nie tak w swoim życiu zrobiłem? Hity grane są. Normalnie hity są grane. Boże, ale oficjalna atmosfera. Ja to chyba nie pasuje. Czekaj. Git! Dzień dobry, ja przyszedłem pisać maturę. Dokumenty chce pani moje? Dobrze, już daję. O kurwa. Eee, Dajszmana mam. Może być? Ale to co, teraz nie zdam, tak? Nie zdam. Nie, nie, pani, nie. Idę szukać.
Dobra, mam. W kurtce było ino, proszę. Gites majonez.
Paty tego! Nawet krzesła wymienili na egzamin. Dziękuję pani bardzo serdecznie. Macie linijki?
No mam! Największą! Ha!
Dobra, to może pierw zacznijmy od zamkniętych. O kurwa. A, C, B, A. Plus i minus to jedyne, co widzę. Krystian, uspokój się!
O, mucha.
Wykresy. X, Y, X, Y. Co pan robi? E, woguję! Voguing, voguing! Ale fajna lampa. Pitagoras! Jedyne, co potrafię.
Hola, niño. O. To jest życie picobello, a nie jakieś tam.
Oh, greetings.
Jezu, weź z tym swoim greetings, nie widzisz, że się kąpię?
Oh, really? I'm sorry.
Możesz stąd wyjść?
Uh, no, it's time for pooping.
No chyba żart.
Ah, I don't think so. This is serious situation.
Czekam!
Okay, I'm ready.
Nareszcie poszedł. O matko!
Hello.
Błagam cię won, bo nie ręczę za siebie.
It's so little.
Jak twój mózg, debilu. O, so little, so little. Get the fuck out.
Okay.
Nie otwieramy jeszcze! Boże, jaka przewrażliwiona. Przecież ja nie wiem, co bym po polsku napisała, co dopiero po angielsku. Jak się odwaliła. Ja pitole. Co to za jakieś magiczne słówka? Ale stypa. O chuj, ja piszę egzamin. Boże, teraz słuchanie. Pa, bierze głośnik z religii. Ona po angielsku mówić nie umie, czy ja jestem taki tępy? Skup się!
A, nie wiem!
I have don't?
Uh, to be?
Ja to tylko what the fuck umiem. Fuck, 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 fuck. Będzie truja? To nie ma ocen. Skup się, this is very serious situation. <gasps> Situation! List do przyjaciela. Ha! Bardzo śmieszna.
Greetings.
Serio, teraz? No w idealnym momencie żeś przyszedł.
I know English, I can help you. Very interesting.
Nie masz życia, cwelu.
This is for you. Mm. Hmm.
Nie rozrywaj tego. Po resztę historii zapraszam na Instagrama.
Hello? Where are you? <gasps> What the heck is this? Very strange. I came in peace. Oh, he is licking me. I'm scared. Who are you? Very strange. This is my best friend. Stop licking me.
A wy co robicie?
Stupid human. I'm taking you to my ship.
Czy on właśnie mi zajumał psa? Ile razy można cię wołać? Eee, mówię do ciebie!
Co?
Jakaś paczka do ciebie przyszła.
Ja nie pamiętam, żebym coś zamawiał.
No wyobraź sobie, że ja też. Znowu jakieś pierdoły żeś zamówił. Fragile jak byk jest napisane, a tam mi rzuca paczką. Ja nie twoja koleżanka, gówniarzu, wszystko słyszę. Zoba, jaka czujna. Dobra, to co tu jest? Hit. Świeca. Mmm, pomarańczowa. Pa, bajera. Cezara zapalę. Ty, a co tak ładnie pachnie? Świecę ktoś mi przysłał. No co ty gadasz? Pokaż mi tu jedno. Mmm, lawenda. Do łazienki będę miała. A co ty tylko jedno mi pokażesz? Jeszcze dawaj. Mmm, kawa czekolada. Do sypialni se ją wezmę. Wiesz, że stary lubi zapach kawy. Bidna matka, dwie świece ma na cały dom. Dałbyś chociaż jeszcze jedną. Tylko dwie mi zostały. Ty Żydzie jeden, ty! A sama se wezmę. O, pomarańczka orchideła będę miała. No, to ja dziękuję ci bardzo za taką wymianę. Pa!
A gdzie tu jest PESEL? Proszę pani, bo ja chyba coś źle uzupełniłem. Dobra, otwieramy to. O kurwa. Ha! Ciemno to widzę. Ale głośniej choć po tej sali. Może dam radę se pościągać jak całym rokiem. Jakiś przykład z lektury. Hmm, dam Harry'ego Pottera. Ładny widok dziś za oknem. W ogóle na jakie ja chcę iść studia? Jeszcze niedawno w pierwszej klasie, a tu popatrz, maturę piszę. Ty, a jak ja mam telefon i zaraz zadzwoni? W ogóle bym się nie zdziwił. Możesz tak głośno nie oddychać? Ale mi serce bije. Chyba mam zawał. Ale sztywna atmosfera. Ty, a może Biblię? Przecież tam wszystko jest. Rzeczownik? A co to kurwa jest? piętnaście minut do końca? Boże, co ta baba wymyśliła? Nie, no ja nie rozumiem tego zadania.
Greetings.
Greetings. Czego teraz chcesz?
I wanna help you.
Ty mi pomóc?
Yes.
Okej.
Let me see. Hmm, very interesting.
Ogarniasz te zadanie?
Uh, no. Stop it, human. Eh.
Oddawaj go, ty cwelu! Złapię cię, ty gówno jadzie!
<laughs> Maybe in your dreams. Look!
Co jest? Długo on tam stoi? Kto to w ogóle jest?
This is pierwotny, trochę kultury. A tak w ogóle, to thank you.
Się dobrali.
Okay, I'm sorry.
No w końcu.
Hmm.
No i zniknął frajer. Przynajmniej mam długopis.
Greetings. Hello. Where are the people?
Niespodzianka, frajerze.
Oh.
Synek, bier kabla, wiąż go!
Mamy to!
I co teraz ci moku?
I'm so scared. Wait, I can teleport.
Krystian, szykuj pasa! Ale będzie łomot! No dobra, ale gdzie ten pas? Na podłodze leży ślepota jedna. Ej ty, bo ja go nie widzę.
<laughs> Stop it.
O, mam paska! Sama se poradzę. Szykuj dupsko.
Mm.
Jak ty się odwiązałeś?
This.
Dobra, z łapy gonga dostaniesz. I co, fajnie, nie?
Yes, stupid woman.
Bezczelny, ale ci mele zapodam.
Mmm, little delicious. Spicy and sweet.
Nie no, ja z tobą nie mogę.
Not in my face, you motherfucking stupid bitch. I'm gonna give you turbo plaskacze.
Frajer, I'm so tired. Ja też nie mam siły. Zgoda?
Okay, peace. Greetings. Hello. You can hear me? Zero kultury. Heh.
Co ty tutaj robisz?
Stoję? Stupid question.
Dawaj te słuchawki, bo w Lola gram.
This is mine.
Ciesz się, że teraz wstać nie mogę.
<laughs> I am smart. You stupid. I look so gorgeous in this. So beautiful.
Gówno nie beautiful.
Tell this one more time and I am going to destroy you.
Jesteś gównem. O, płaczesz.
Never. Revenge. Oh, I kill him? He's so weak. Hey, T. All right?
Mamo, kosmita, bier go!
This is Zasadzka. Bye, you stupid people.
Gdzie on jest? Znowu się teleportował ten frajer. Inaczej go złapiemy, synu. Już ja coś wymyślę.